Czy na polskich stacjach paliw ceny przekroczą sześć złotych? O tym będę rozmawiał z Michałem Stajniakiem, ekspertem X T B. Dzień dobry, witaj.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Gdy rozmawialiśmy niedawno, mówiłeś, że ceny będą się zbliżać do sześciu złotych, ale tego poziomu nie przebiją. Mówię tutaj o benzynie dziewięćdziesiątce piątce. Ale jesteśmy po sporze wewnątrz OPEC i znów się coś dzieje po stronie podaży. Można powiedzieć, że nawet się nie dzieje, bo ona nie rośnie.
E, oczywiście, jakby e, jeszcze kilka miesięcy temu mówiłem o takim zagrożeniu w postaci poziom, poziomu sześciu złotych za litr benzyny. E, wtedy, wtedy oczywiście sytuacja była odmienna, bo mieliśmy zdecydowanie niższe ceny, natomiast teraz już gdzieś tam pojawia się cena ropy naftowej blisko osiemdziesięciu dolarów za baryłkę, z perspektywą nawet stu dolarów za baryłkę, gdzie niektóre instytucje finansowe widzą ten poziom już w przyszłym roku. Natomiast no, teoretycznie jest taka, taka możliwość, że takie ceny mogłyby zagościć na rynku w tym roku, jeżeli doszłoby do tego, że nagle, nagle OPEC zdecyduje się utrzymywać tą politykę, którą w tym momencie mamy. Dolar amerykański zacznie nam wyraźnie tracić na rynkach oczywiście, a nie w stosunku do polskiego złotego, więc takie perspektywy doprowadziłyby nas do tego, że baryłka ropy mogłaby kosztować sto dolarów za baryłkę.
Czyli sześć złotych staje się scenariuszem trochę bardziej realnym w porównaniu do sytuacji, o której rozmawialiśmy kilka tygodni temu. A powiedz proszę, co się stało podczas obrad OPEC, bo zdaje się, że Arabia Saudyjska nie bardzo mogła się porozumieć ze Zjednoczonymi Emiratami Arabskimi.
No tutaj akurat faktycznie mamy zupełnie inny, inny przypadek niż, niż w większości poprzednich spotkań, czyli no nie ma kłótni pomiędzy Arabią Saudyjską oraz Rosją, tylko jest kłótnia pomiędzy Arabią Saudyjską oraz Zjednoczonymi Emiratami Arabskimi. Generalnie był konsensus szeroki na to, żeby dalej podnosić produkcję, ograniczać to porozumienie, które jest z nami od kwietnia zeszłego roku. Na ten moment przypomnę, że ograniczenie produkcji w OPEC Plus wynosi pięć i siedem miliona baryłek na dzień i jakby konsensus mówił o tym, że od sierpnia do końca tego roku OPEC Plus będzie podnosił produkcję o czterysta tysięcy baryłek na dzień, czyli na koniec roku to ograniczenie produkcji wynosiłoby pięć i pięć i siedem miliona baryłek na dzień. Natomiast Zjednoczone Emiraty Arabskie chcą produkować więcej.
tej ropy. Wskazują na to, że potrzebują jakby ze względu na czynniki gospodarcze tej ropy produkować więcej. I nie chce, nie chcą Zjednoczone Emiraty Arabskie zgodzić się na to umiarkowane podnoszenie produkcji, więc mamy tak naprawdę z jednej strony krótkoterminowo bardzo pozytywny wydźwięk, bo oczywiście podaż zostaje w dalszym ciągu ograniczona i nie ma tutaj ryzyka tego wzrostu. Z drugiej strony oczywiście istnieje szansa na to, że całe porozumienie się rozpadnie, więc tak naprawdę każdy z producentów nagle będzie mógł zacząć produkować ile chce. Druga rzecz to oczywiście to, że jednak jakiś konsensus musi powstać, a jeżeli taki konsensus powstanie, będzie on oczywiście oznaczał to, że produkcji generalnie będzie więcej, więc niewykluczone, że tak naprawdę to, co w tym momencie się dzieje, doprowadzi nam do tego, że ceny ropy naftowej mogą ujrzeć no, jakieś perspektywy spadku w najbliższych miesiącach, więc gdzieś tam powiedzmy to ryzyko sześciu złotych za litr benzyny odchodzi, choć to też oczywiście będzie zależało od tego, jak będzie się zachowywał polski złoty w stosunku do amerykańskiego dolara. Na ten moment obserwujemy słabość polskiego złotego, już tutaj obserwujemy poziomy powyżej trzy osiemdziesiąt, więc no to powoduje, że ta presja na wzrost cen benzyny jest coraz większa. Jeszcze niedawno jakby na stacjach benzynowych spokojnie mogliśmy znaleźć poziom pięć pięćdziesiąt za litr benzyny. Na ten moment już nierzadko przekraczamy pięć siedemdziesiąt, więc widać, że coraz bardziej zbliża się ten poziom sześciu złotych. Natomiast no, myślę, że to też jest związane z tym samym czynnikiem sezonowym, czyli tym wzrostem popytu w okresie letnim, więc jeżeli ten poziom sześciu złotych nie zostanie przekroczony w trakcie lipca oraz sierpnia, bardzo mało prawdopodobne, że zostanie on przekroczony we wrześniu i w kolejnych miesiącach, choć oczywiście to też będzie zależało od, od tego, jak będzie wyglądała cena ropy naftowej. Niemniej oczywiście podkreślam cały czas, że te nieco wyższe ceny w tym momencie są powiązane ogólnie z, ze zwiększonym popytem na paliwa.
O tym, co się dzieje z cenami ropy i z cenami na polskich stacjach paliw, rozmawiałem z Michałem Stajniakiem, ekspertem X T B. Dziękuję za rozmowę. Miłego dnia.
Dziękuję również.